Dla dziewczynki i chłopczyka Adam z kotką książki czyta. Cześć, ja nazywam się Adaś, a to mnie kotka Lili. Słuchajcie, dzisiaj będziemy Wam czytali książkę pod tytułem Zamkowe bajeczki autorstwa Doroty Gellner. Z osą nad fosą. Królewna przypadkiem spotkała się z osą. A gdzie się spotkała? Na łączce nad fosą. Ty oso, wrzasnęła królewna do osy. Ugryzłaś mnie kiedyś, pogryzłaś mi włosy. Ty jesteś najgorsza ze wszystkich złych os. Pamiętam, że prawie odgryzłaś mi nos, a potem, pamiętam, ząb wbiłaś mi w ucho. Z pamięcią, królewno, u ciebie jest krucho, zmartwiła się osa. Bo zębów mi brak. Wypadły? Wrzasnęła królewna. A jak? Zerwała się osa z nadłączki nad fosą. Ugryzła królewnę. A w co? W nóżkę bosą. Kłamałaś! Wrzasnęła. Wrzeszczałaś, głuptasku, a teraz naprawdę masz powód do wrzasku. Koniec. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeśli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał lub poproście o to rodziców. Pa, pa!